Dziękuję, że przybyliście Państwo na otwarcie Centrum Współpracy i Dialogu.
Dzisiaj jesteśmy bombardowani jednostkowymi faktami, a chcielibyśmy widzieć całość obrazu, który ma nam dać informację o tym, jak jest. Tego musimy się uczyć. Temu będą także służyły warsztaty i aktywności w ramach Centrum Dialogu i Współpracy.
Centrum Współpracy i Dialogu to jest pomost pomiędzy światem zewnętrznym, czyli otoczeniem społeczno-gospodarczym, a światem akademii. I my właśnie ten pomost budujemy, czyli realizujemy w praktyce trzecią misję uczelni.
Chcielibyśmy, żeby to centrum było miejscem, w którym spotykają się różni ludzie. Nie chcemy występować ex cathedra z wykładami i odczytami. Natomiast chcielibyśmy, żeby właśnie w ramach interakcji zarówno umieć przekazywać pewne narzędzia, pewne umiejętności, ale także w drugą stronę widzieć dokładnie, jakie są potrzeby ludzi, jakie są odczucia.